Jak się masz? Co u ciebie słychać? Jak żona? Co z Henkiem? No daj łapę. Co, z kumplem się nie chcesz przywitać?
Proszę pana, jak pan się źle czuje, to niech pan idzie do domu. Panie, pan jest pijany.
Kto jest pijany? Ja? Ja jestem normalnie trzeźwy.
Jak to? To wy jesteście trzeźwi?
Jestem pijany, chcę do domu, do żony.
No dobrze. Odprowadzę was do domu w porządku. Ale jak się okaże, że nie jesteście pijani, to tu?
Tu. Dziękuję bardzo. Jesteśmy na miejscu, jest bon.
Dobrze. A na przyszłość, jak pan będzie pijany, to niech pan nie udaje pijanego, bo to się może źle skończyć. Dla pana.
Bardzo pana przepraszam. Bardzo pana przepraszam. Więcej to się nie powtórzy.
No dobrze. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Nie.
Przepraszam. Przepraszam pana.